Michał Czartoryski, postać uważam w Radzyminie trochę zapomniana, bo o jego żonie Eleonorze wielu mieszkańców Radzymina pamięta, a nawet jest szkoła. Natomiast o księciu Michale tak pewno średnio. Natomiast Konfederacja Barska uważam to jedno z najbardziej zapomnianych wydarzeń z dziejów I Rzeczypospolitej. Proszę Państwa, Czartoryscy to jeden z najznamienitszych rodów szlacheckich w dziejach Rzeczypospolitej. Historia tego rodu sięga XIV wieku. Jako jeden z siedmiu rodów tylko litewskich mieli prawo do używania czerwonej pieczęci z herbem Pogoni, a ich zawołanie rodowe brzmiało bądź co bądź. Czyli krótko mówiąc, trochę pesymistyczne. Przyjmujemy to, co Bóg przyniesie. Później to się zmieni i pojawi się zawołanie Le jour viendra, nadejdzie dzień. I dla Czartoryskich nadszedł. Michał Fryderyk Czartoryski stał się jednym z najwybitniejszych, moim zdaniem najwybitniejszym, politykiem Polski przedrozbiorowej. Ważnym wydarzeniem w życiu księcia, gdy miał lat 30, poślubił o 14 lat młodszą, spokrewnioną z jego pierwszym mentorem, feldmarszałkiem Jakubem Flemingiem, mianowicie Eleonorę Czartoryską. Natomiast teraz już przechodzimy do tego mało znanego wydarzenia, czyli Konfederacji Barskiej, uważanej za pierwsze polskie powstanie. Wymierzona była przeciwko królowi, przeciwko Rosji i w obronie wiary katolickiej. Te głowy konfederackie były zbyt gorące i narobiły więcej nieszczęścia niż pożytku. Także cóż, współczuję księciu Czartoryskiemu, że przyszło mu funkcjonować w tak bardzo złożonych, skomplikowanych czasach, gdzie jego talent polityczny dla dobra Rzeczypospolitej pewno nie został do końca wykorzystany. A teraz już Radzymin w czasach księżnej Eleonory Czartoryskiej. Często uczniom mówię, szkoda, że nie ma tego pałacu w Radzyminie do dnia dzisiejszego, bo wycieczki jeździłyby do Radzymina, a nie do pałacu w Łazienkach. W dużej mierze książę Michał był pomysłodawcą po pierwsze budowy pałacu, a później również kościoła, których niestety nie zdążył zrealizować, bo Zmarł kilka lat po zakupie dóbr radzymińskich przez Czartoryskich, więc nie mógł dokończyć i księżna Eleonora realizowała pomysły męża i stąd pewno lepiej zapisała się w pamięci mieszkańców Radzymina. Żył Czartoryski sprawą publiczną i wszystko robił dla wielkiego celu, nie dla gestu. Zbytku pijaństwa nie cierpiał, teatralnej nabożności nie cenił, a że w dodatku nosił się po cudzoziemsku, więc wśród Sarmatów mniej popularny niż jaki taki Tarło lub Radziwiłł. Jednak na wyborach prawie zawsze zwycięski, bo znał ludzi i umiał trafić. Jednym do rozumu, drugim do interesu, czyli kieszeni. To też szanowali go nawet wrogowie, nie mówiąc o przyjaciołach. Anglicy piszą o nim z głęboką sympatią, Duńczycy nieraz z uwielbieniem, Francuzi jakby z żalem i zazdrością. Wśród swoich zwolennicy zadekretowali mu za życia pomnik. Wrogowie wspominali o szubienicy. W oczach Andrzeja Hieronima Zamoyskiego, kanclerza wielkiego koronnego, Michał Czartoryski naprawdę był godzien statuły i chwały. Tak samo oddał mu sprawiedliwość Adam Mickiewicz, który podczas jednego z wykładów w Collège de France spojrzał w serce wodzowi familii. I teraz już naprawdę dziękuję za uwagę.